Namalowałam taki obrazek i stoi sobie w kącie i od tamtej strony aż bucha takim różem, fioletem w parze. Taka para fioletowo-różowo-łososiowa. Oczywiście szaleńcy widzą w tym bombę atomową, a ja sobie taki robię zaczarowany las na swoim obrazku, bo ja mam takie swoje zajęcia. Nie zajmuję się fifą, nie zajmuję się kurwo sportem narodowym, nie zajmuję się polityką. Szlachta nie pracuje, więc nie pracuję, bo nie będę, bo musiałam składać hołd Polsce kurwo narodowej. I robię sobie takie delikatne rzeczy. I to bardzo fajnie wychodzi. O, tak sobie można siedzieć, malować, a nie zadawać się z kurwochujami, radykałami postępu.